Wielki Piątek to przede wszystkim groby, to zwyczaj strojenia grobu Chrystusowego, który przywędrował do Polski najprawdopodobniej z Czech lub Niemiec. No, w takiej formie nie był znany w innych krajach Europy i dzięki naszej polskiej szerokiej naturze bardzo się rozwinął. Zewnętrzna okazałość i ambicje poszczególnych zgromadzeń zakonnych, w tym, w czym oczywiście celowali przede wszystkim jezuici i misjonarze, sprawiły, że bogactwem wystawy i pomysłów polskie groby olśniewały cudzoziemców. Między innymi Zygmunt Gloger w swojej encyklopedii staropolskiej pisał coś takiego. Jest wprawdzie w mszale rzymskim rubryka nakazująca Wielki Czwartek przygotować miejsce stosowne w kościele na wystawienie Najświętszego Sakramentu w dzień wielkopiątkowy, sobotni, część Wielkiej Niedzieli. Jednak tylko w Polsce i na jej pograniczach upowszechnił się od wielu wieków średnich zwyczaj uroczystego przybierania w ciemnicy, stróżowania i obchodzenia grobów. Władysław Syrokomla pisał coś takiego kiedyś. Noc na dworze, a nie w kościółku, uroczyste światła płoną, grób Chrystusa oświetlono od podłogi do wierzchołku. Malarz wiejski, prosty, tani, wymalował skały groty, wymalował szczyt Golgoty i trzy krzyże widne na niej. Oczywiście w ubieraniu grobów dosyć wcześnie zaczęły się pojawiać elementy narodowe. W siedemnastym wieku w jednym z kościołów warszawskich ułożono grób z samych szyszaków, tarcz, szabel czy też innych militariów. W okresach narodowej niewoli przepych ustępował przed grobami, symbolami. W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku na przykład w kościele Świętej Anny w Warszawie grób zbudowany był ze zwęglonych belek, drutu kolczastego, surowego czarnego krzyża, a na tym wszystkim leżał chudy, jakoby wykradziony z obozu koncentracyjnego martwy Zbawiciel. Tradycja grobów, symboli zresztą tak naprawdę trwa aż do dnia dzisiejszego. Przy grobach straż sprawowały specjalne warty, a pełniły ją najlepsi i najbardziej szanowani obywatele, często przebrani w polskie mundury. Starą, piękną polską tradycją było oczywiście odwiedzanie grobów. W miastach, gdzie kościół był, kościołów w ogóle było więcej, należało obejść wszystkie, w każdym spędzić kilka chwil na modlitwie, a także złożyć datek na biednych. No ale już w osiemnastym wieku zwyczaj odwiedzania grobów nabrał charakteru przede wszystkim takich towarzyskich spotkań. Tradycja odwiedzania grobów Chrystusowych w Wielki Piątek tak naprawdę trwa do dziś. Znikła za to, i to dość dawno, tradycja procesji kapników, czyli biczowników do grobów, ale też sam Kościół tak naprawdę zabronił biczowania się i jeszcze tylko w Krakowie w dziewiętnastym wieku kapnicy biczowali się podczas procesji Bożego Ciała. Ściśle związane z wielkopiątkową tradycją były też niegdyś kwesty. W każdym kościele panie z towarzystwa kwestowały na biednych. Pieniądze zebrane w czasie wielkanocnych kwest przeznaczono na pomoc ubogim, budowę przytułków, szpitali, sierocińców czy też domów dziecka. A im piękniejsze kobiety kwestowały, tym tak naprawdę pieniędzy było więcej. W ludowych obrzędach wielkopiątkowych ważne miejsce Zajmował przede wszystkim śledź i żur. W tym dniu odbywało się wybijanie żuru, potrawy spożywanej przez okres całego postu, czyli od Środy Popielcowej do Wielkiego Czwartku. Wielki Piątek gospodynie wyrzucały nareszcie post, którego symbolem był popiół rozsypywany na polu, po czym tłukły garnek, w którym ten popiół niosły, a później w całej Polsce odbywał się pogrzeb żuru i śledzia. Żur wynoszono z kuchni jako już niepotrzebny, a towarzyszyły temu oczywiście niewybredne żarty, na przykład na Kujawach oblewano żurem drzwi domów, szczególnie tych, w których mieszkały młode i piękne dziewczęta. Wyrzucano też śledzie, które przez sześć tygodni było obok żuru podstawą codziennego jadłospisu. Wielki Piątek wieczorem albo w sobotę rano drużyna dworska przy małych dworach, uwiązawszy śledzie na długim i grubym powrozie, do którego był nicią cienką przyczepiony, wieszała nad drogą na suchej wierzbie albo na innym drzewie, karząc go niby za to, że przez sześć niedziel panował nad mięsem, morząc żołądki ludzkie słabym posiłkiem swoim, jak pisał kiedyś ksiądz Kitowicz. Według starych ludowych wierzeń Wielki Piątek był dniem bardzo ważnym w gospodarstwie, dniem obwarowanym wieloma praktykami i okazją do obrony przed czarami. Wierzono, że tego dnia przed wschodem słońca woda w rzekach i potokach ma właściwości uzdrawiające i zabezpieczające przed chorobami, dlatego też myto się w nich i kąpano, i to bardzo porządnie, wierząc, że ustrzeże to przed bólami rąk, nóg i ust przez cały rok. Myto też krowy, aby były zdrowe i dużo mleka dawały. Powszechnie wierzono w czarodziejską moc tego dnia, dlatego też gospodarze sadzili wtedy nowe drzewka owocowe, przekonani, że dobrze się przyjmą i będą znakomicie owocowały. Masło robione w Wielki Piątek gospodynie przechowywały praktycznie przez cały rok i używały go potem jako lekarstwa na rany dla zwierząt i ludzi. Zniesionym w tym dniu jajkom przypisywano również cudowną siłę, podobno nigdy się nie psuły, a rzucone do ognia natychmiast gasiły pożar. Wielki Piątek był też dniem, w którym pieczono święcone chleb żytni, pszenny, placki z serem, jajeczniki, a w wodzie pozostałej po umyciu naczyń, w których zarabiano mięso, myto twarz i ręce, to miało zapewnić urodę i gładką cerę. Z dniem tym oczywiście związanych jest także wiele przysłów rolniczych, na przykład Wielki Piątek, dobry siewu początek, jeżeli Wielki Piątek kropi, radujcie się chłopi, czy Wielki Piątek zrób początek, a w sobotę kończ robotę. Wielki Piątek jasno, to w stodole ciasno. Pracowano w tym dniu od wczesnego świtu i to bardzo pilnie, bo pracować można było tylko tak praktycznie do południa. Nie jeszcze taka jedna prastara tradycja związana z Wielkim Piątkiem, czyli gotowanie i malowanie jajek. Wielki Piątek młode dziewczęta zbierały się do malowania wielkanocnych jajek, a w wodzie, w której się jajka gotowały, myły włosy, wierząc, że będą gęste, bardzo piękne i lśniące. Podania greckie z dziesiątego wieku mówiły, że zwyczaj malowania jajek wielkanocnych wprowadziła święta Magdalena. Ponoć Maria Magdalena, przyszedłszy do Heroda z prośbą, aby ulitował się nad Jezusem, podarowała mu kilka malowanych jajek. Ta opowieść dała początek przekonaniu, że to wyłącznie dziewczęta powinny malować jajka, a najładniejsze z nich ofiarować swoim chłopcom, co miało zjednać im miłość. Jakikolwiek byłby początek malowania jajek, zwyczaj ten tak praktycznie trwa do dziś. To właśnie pisankami dyngują się, wykupują dziewczęta przed oblewaniem Wielki Poniedziałek. To z nim wiąże się wiele wielkanocnych zabaw i gier, a najpopularniejsza z nich to walatka, czyli uderzanie pisanką o pisankę. Niegdyś ten, kto stłukł pisankę przeciwnika, wygrywał cały jego zapas. Inną pisankową grą była dawniej burda, polegająca na rzucaniu do siebie pisanek. Kto złapał, zatrzymywał pisankę przeciwnika, kto stłukł, oddawał jedną ze swoich. W niektórych miejscowościach urządzano zawody przerzucania pisanek przez dach kościoła albo chaty. W pisanki bawi się młodzież wiejska od Wielkiej Niedzieli do Zielonych Świątek. Dorastający chłopak, poczuwszy wolę Bożą, do której z dziewczyn czekał uroczystości Zmartwychwstania Pańskiego, wtedy wyraża jej swoje uczucia miłosne przez doręczenie pisanki. Jeżeli dziewucha przyjmie pisankę i w zamian da swoją, to każe tym się domyślać, że będzie wzajemna. Nawiązane tym sposobem miłostki kończą się często małżeństwem. Tak możemy czytać między innymi w czasopiśmie Wisła z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Pisanki ofiarowano oczywiście również dzieciom lub dla zabawy zakopywano w ziemi, ale tak, aby dzieci mogły je znaleźć i ponownie przynieść do domu. Był to taki ulubiony podarunek wielkanocny. Całe stosy pisanek ofiarowywano w dowód przyjaźni najbliższym i przyjaciołom, bowiem podarowanie pięknie zdobionego jajka było wyrazem dobrych życzeń i serdecznych uczuć. Oczywiście zależnie od rysunku wykonanego na jajku, pisanki nosiły jeszcze swoje własne nazwy. Sosenki, jabłuszka, topolki, dzwoneczki, koguciki, kurze łapki. Cały tak naprawdę ogromny dział etnografii poświęcony jest badaniom tej przebogatej dziedziny polskiego folkloru. I choć dzisiaj nikt już chyba nie maluje aż tylu pisanek, to tak naprawdę warto pamiętać, jak to niegdyś robiono.